Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Szymon, a Wy oglądacie Szkołę. Moi drodzy, dzisiaj dowiemy się, jak nie powinno się igrać zabiegami kosmetycznymi. Nie chcę Wam za wiele zdradzać, bo chciałbym, żebyście się zaskoczyli równie mocno jak ja. Także dzisiaj bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na materiał.
Dzisiejszego dnia do szkoły przyjechał fotograf, by zrobić pamiątkowe zdjęcia klasom. Uczniowie z licealnej drugiej D zgłaszają się do zdjęcia jako pierwsi. Wśród nich są przyjaciółki Natalia, Emilka i Klaudia. Dziewczynom bardzo zależy, by pięknie wyglądać na klasowym zdjęciu.
I będzie miał szczuplejsze nogi, mówię wam, bo jak się siada, to one się strasznie spłaszczają.
Dokładnie. No, ej, no tak, bardzo. A.
Ale ciebie proszę zmień jakoś pozę. Yy,
E, to w sumie ta poprzednia chyba nie była aż taka zła. Może wróćmy do tego pierwszego stanu.
tak, może nie. Wiesz co, stań koło kolegi najlepiej. A wy dwie zamieńcie się ze sobą, okej?
Ja chcę koło Klaudii.
Dobrze.
Spadaj, stań se z boku. To jest moje miejsce, obok Klaudii najlepiej.
Ej, możecie się ogarnąć, nie bądź, nie bądź hamem, dobra? Ustawcie się już, nie ruszajcie się, bo mam...
Dobrze, cisza. Proszę o uśmiech. Super, dziękuję.
Klaudia to klasowa piękność, ma powodzenie u chłopaków i jest lubiana. Koleżanki zazdroszczą jej urody.
Ktoś mądry kiedyś powiedział, jak masz powodzenie, to powodzenia. Ja podejrzewam, że ta dziewczyna musi mieć w takim razie bardzo ciężko w szkole, skoro wszyscy jej zazdroszczą. Ale to też kwestia tego, jaki ma charakter.
Mogłybyśmy się spotkać jakoś po lekcjach?
Myślę, że tak, spokojnie.
Masz taką ciekawą twarz. Myślę, że mogłabyś zostać modelką.
Dziękuję.
Słyszałaś? Przecież to nasze marzenie.
To co,
Godzinę sobie robiłam makijaż, żeby dobrze wypaść.
Niepotrzebnie się uśmiechnęłam.
Pewnie wyszły mi wszystkie zmarszczki. Eee, nie. Tej to się zawsze uda. Cwaniara jedna.
Wow, ale jej się udało. Rozmawia z fotografką, która właśnie zrobiła zdjęcia klasowe. Ale zaraz, to, to co się w sumie udało? Przecież nikt nie lubi tych zdjęć.
Dziewczyny, laska chce mi zrobić sesję. Mówi, że mam to coś, ale zajebiście.
No super, chodźmy lepiej na sprawdzian.
Jaki sprawdzian?
Właśnie.
Zapomniałam, nic nie umiem. Dziewczyny, pomóżcie mi, ja nic nie umiem, proszę.
Nie. Zapomnij!
Ta fotografka pytała o was.
Serio?
Serio, potrzebuję więcej modelek. Możemy iść po nie do, spra- do sprawdzianie.
Oczywiście, no. Chodź, będziesz siedzieć ze mną.
Dzięki, jesteś kochana.
Chodź.
No naprawdę świetne przyjaciółki. Przed chwilą chciał ją kompletnie olać tylko i wyłącznie dlatego, że ona dostała jakąś tam szansę sesji. No nie wiem, ja na miejscu tej dziewczyny dość mocno zastanowiłbym się nad tą znajomością.
Ja od zawsze marzę, żeby zostać modelką. Wiem, że nie jestem idealna, ale mam ciekawe rysy twarzy i w ogóle jestem oryginalna. A teraz da się wszystko wyretuszować, także jeszcze trochę poćwiczę i będzie super.
No wiecie, jak to mówią, za marzenia nikt nie karze, no. Ważne tylko, żeby przesadnie się nie fiksować. Zresztą w dzisiejszych czasach to w modelingu chyba każdy już może być. Jezus, ja mam nadzieję, że to nie zabrzmiało jak pocisk do tej dziewczyny. Nie, kompletnie nie o to mi chodziło, tylko chodzi mi o to, że kiedyś te kanony piękna w modelingu były zupełnie inne niż teraz. O dobra, ja się już nie będę pogrążał.
Uczennice drugiej klasy liceum są już po sprawdzianie z historii. Klasówka niezbyt dobrze im poszła, jednak nie przejmują się tym. Myślą tylko o zdjęciach, które rano sobie robiły. Wracają do sali gimnastycznej, bo Klaudia powiedziała koleżankom, że fotografka im też chce zrobić zdjęcia. Marzą o tym, by być modelkami. Zazdroszczą urody ładniejszej koleżance i chcą być takie jak ona.
Jakie tutaj mamy C?
A ty to umiesz w ogóle obsługiwać?
Nie.
Nie zepsuj, proszę cię. Tak?
Ustawcie się.
Czekaj, czekaj.
Rozumiem, że ta fotografka to znajoma tej dziewczyny, tak? No bo przecież bez pozwolenia nie wzięłaby drogiego sprzętu.
Tak?
Przymruż trochę oczy i głowa do góry.
Ej, złap mnie też, żeby mnie też...
Mhm.
Dziewczyny, co wy robicie? Wiesz, ile ten sprzęt kosztował?
My się tylko wygłupiamy. Chciałyśmy sobie zrobić razem zdjęcia. Nic się nie dzieje złego przecież.
Słuchajcie, mogę wam zrobić jedno wspólne zdjęcie na pamiątkę. Będziecie sobie je mogły potem kupić, no ale to tyle.
No, ale my też byśmy chciały spróbować.
No jaką modelki?
Właśnie.
Ale wiecie co, no modelki muszą mieć w sobie to coś. Ja was potencjału nie widzę.
<laughs> O Jezus, jak ona ich zniszczyła! Jak można tak szybko dzieciakom marzenia niszczyć? No, no kurczę, same by do tego wcześniej czy później doszły, że to w sumie nie jest droga, którą chciałyby iść. Bo modeling nie wiąże się tylko i wyłącznie z tym, że się ładnie na okładkach wygląda. To jest naprawdę bardzo ciężka robota i podejrzewam, że niewiele osób sobie zdaje z tego sprawę.
Przecież...
Przecież jak pani rozmawiała z Klaudią, to pani o nas pytała, tak?
No właśnie.
No to...
Yy, nie, nie przypominam sobie.
Klaudia okłamała koleżanki, że fotografka im też chce zrobić zdjęcia. Dziewczyna liczyła, że przypodoba się koleżankom i te pomogą jej na sprawdzianie, do którego w ogóle nie była przygotowana. Nastolatki są wściekłe na koleżankę.
Ja już rozumiem w takim razie, czemu to trio się kumpluje. One wszystkie są po jednych pieniądzach i cała trójka ma paskudne charaktery. No nic, tylko wykorzystywać tych ludzi, masakra.
Dziewczyny, dajcie spokój.
Pożałujesz tego cwaniaro jedna.
Dokładnie.
Emilka, czekaj, no co ty wyprawiasz? Proszę cię, porozmawiajmy.
Nie. Tylko się wygłupiłyśmy z Emilą, nic poza tym.
Wytłumaczę ci to wszystko.
Dałyśmy się wyrolować tej głupiej Klaudii. Ona sobie myśli, że jest najładniejsza i najmądrzejsza. Ja w ogóle nie wiem, co ta fotografka w niej widzi.
Normalnie bym powiedział, że to bardzo płytkie myślenie, ale z tego co widzę po tej Klaudii, to chyba faktycznie tak myśli. No nic, zobaczymy, dokąd ten wózek pojedzie. Chociaż ja już trochę wiem.
Natalia Czapla i Emilia Pakuła z klasy drugiej liceum są wściekłe po rozmowie z fotografką, która nie chciała im zrobić zdjęć i dała do zrozumienia, że nie nadają się na fotomodelki. Dziewczyny mają coraz większe kompleksy na punkcie swojej urody.
Wszystkimi zmarszczkami to ja się powinnam schować do jakiejś jamy, już nigdy więcej z niej nie wychodzić.
A ja co mam powiedzieć? Wyglądam jak chomik z tymi worami pod oczami.
Daj spokój, popatrz na te fałdy na moim czole. To jest dopiero masakra.
Jezus Maria, ile wy macie lat? szesnaście? Spokojnie, zmarszczki to dopiero się pojawią. Poczekajcie, aż wam strzeli dwadzieścia osiem lat, wtedy to się nieźle zdziwicie.
Cześć, dziewczyny.
Zamiast się tak nad sobą użalać, mogłybyście coś ze sobą zrobić.
Taka cwana jesteś, to może zamiast błagać o pomoc przy sprawdzianie było się nauczyć, a nie później płakać.
Odezwała się panna idealna.
Nie obrażajcie się, wystarczy trochę zainwestować, żeby dobrze wyglądać.
Może w operacje plastyczne, co?
No właśnie.
Nie, możecie sobie zrobić botoks.
Co?
Botoks?
No.
No to nie jest dla starych bab?
No co ty wiesz, ile aktorek i modelek to robi? Podobno jak się zacznie wcześniej, to skóra się tak nie będzie starzeć.
Nie no, wszystko fajnie, tylko że to pewnie kosztuje fortunę.
Serio?
No wiesz, nie ma nic za darmo.
Na sto procent to, czego potrzebują te szesnastolatki, to jest właśnie botoks. Te dziewczyny naprawdę trzeba od siebie odseparować, bo to się może źle skończyć.
Kurde.
Wiesz co, tak w sumie, to ty też byś sobie mogła zlikwidować tę bruzdę między oczami.
Właśnie.
Co ty mówisz?
No, serio.
Pół czoła, nie widzisz? <laughs> Mogłabyś coś z tym zrobić, idziemy.
Ale spokój.
A okej, czyli spoko, już się kumplujemy. Już w ogóle zapominamy o tym, że w sumie ona je oszukała tylko i wyłącznie po to, żeby pomogła jej na sprawdzianie. I że w sumie przed chwilą zasugerowała, że są brzydkie.
Natalia i Emilia czytają w internecie artykuły o botoksie. Wierzą, że dzięki niemu będą piękne jak Klaudia i zostaną sławnymi fotomodelkami.
Za kurze łapki i sześć, sześć za zmarszczki poziome. To są to chyba między oczami, no nie?
Dajcie spokój, nie, to jest chyba bez sensu.
Vielleicht der Kollege. Hm?
Ich bin Bruno.
Ja?
Ich, ich lebe Deutsch.
Ja, du liebst Deutsch.
Ich bin nicht vorbereitet.
Du bist auch nicht vorbereitet. Na, fantastisch, schau dich das mal an.
Ich spreche nicht Deutsch. Nie mam pojęcia, czy dobrze to powiedziałem, ale po niemiecku jeszcze potrafię powiedzieć Ich bin Szymon. Trzy lata nauki niemieckiego nie poszły w las.
Kto jest przygotowany? Wer ist vorbereitet von uns? Claudia, fantastisch. Bitte.
Ich will eine Fotomodel werden und internationale Karriere machen.
mhm. Oh, Fotomodell, internationale Karriere.
Słyszałam.
Viel Erfolg.
Teraz to wymyśliła.
Sehr, sehr gut.
No.
Na, bitte.
A przepraszam bardzo, jak zapytać, czy pójdziesz ze mną na półmetek?
Półmetek, Schulball. Hättest du Lust, mit mir auf einen Schulball?
Ktoś tu ma ego top, bo z tego co zrozumiałem, to ona właśnie powiedziała, że jest międzynarodową modelką.
Hattest du Lust, mit mir auf einen Schulball mitzukommen?
Hättest du Lust?
Zastanowię się.
Klaudia jest z siebie dumna. Nie tylko zaimponowała nauczycielowi wypowiedzią po niemiecku, ale też najprzystojniejszy chłopak w klasie chce ją zabrać na szkolny bal. Koleżanki bardzo jej zazdroszczą.
No i co z tego, że się dobrze uczę? Klaudia idzie na półmetek z najfajniejszym chłopakiem z klasy, a ja? A mnie nikt nie zaprosił oczywiście. Mam tego dość, muszę coś z tym zrobić.
To były kiedyś problemy, nie? Jak ja bym chciał wrócić do tych czasów, gdzie moim problemem było to, że nie nauczyłem się na sprawdzian z biologii. Chociaż nie, wiecie co? Nie chciałbym chyba do szkoły wrócić. Ale do tych problemów już tak.
Kiedy szesnastoletnia Emilia Pakuła, uczennica klasy drugiej liceum, wraca do domu, myśli tylko o tym, jak namówić rodziców na drogie zabiegi upiększające. Jest przekonana, że musi coś zrobić, żeby być piękna jak Klaudia, bo wtedy będzie szczęśliwa i jej życie się zmieni.
No jestem brzydka i muszę coś z tym zrobić, mamo.
No zaraz, chwila, chwila. To chyba jakiś żart, prawda? Ja się wcześniej z pracy zrywam, bo myślałem, że Bóg wie, co się stało.
Tak, ja wiem, dla mnie też to jest kuriozalna sytuacja, ale słuchajcie, to jest dla niej bardzo duży problem. I tu akurat fajnie, że zamiast robić jakieś szemrane rzeczy ze sobą, to alarmuje rodziców o tym, że problem się pojawił. A to akurat popieram.
To jest poważna sprawa, tato.
Spokojnie, córeczko, ktoś ci coś powiedział?
Mam lustro, nie trzeba.
A rozum? Pytam się, czy masz rozum? Gdzie podziałaś rozum?
Przestańcie krzyczeć. Emila, to nieprawda, co mówisz. Jesteś, jesteś bardzo ładna.
Tak, jakbym miała garba, też byś powiedziała, że jestem ładna, prawda?
No dobrze, to co ci się w sobie nie podoba?
Wszystko!
I czego od nas oczekujesz?
Psychologa. Tylko ona chyba jeszcze o tym nie wie, ale ona naprawdę potrzebuje psychologa.
Coś wam pokażę. Zobaczcie, co znalazłam.
Ciekawy jestem.
To jest takie nowe Centrum Estetyki Ciała. Naprawdę bardzo dobre. No trochę droższe od innych, ale dają gwarancję na wszystkie zabiegi.
Jakie zabiegi?
Botoks na czoło i koło oczu.
Co? Ty chyba na głowę upadłaś.
Tato, proszę cię, no zobacz chociaż.
Jakie tato?
Zobacz.
Dziewczyno, zastanów się. Niczego ci nie brakuje. Jesteś zdrowa, powinna być za to wszystko wdzięczna,
O, no tak, zawsze było to samo gadanie. Tu akurat popieram i bardzo bym się zdziwił, gdyby się okazało, że nagle by jej pozwolili pójść robić sobie te zabiegi medycyny estetycznej, bo w tym wieku to jest kompletnie bez sensu. Ale też pamiętam takie sytuacje, że niezależnie co chciałem, a było to nieosiągalne do spełnienia, to zawsze było takie gadanie ze strony rodziców, że ty przecież wszystko masz, wszystko dostajesz, o co ci chodzi. Myślę, że spora część z was też tego doświadczyła.
a nie wymyślać te wszystkie głupoty.
To nie są żadne głupoty. Jak mi nie pomożecie, to się zabiję.
Emila!
Podetnę sobie żyły, napiszę list, że to przez was.
Słyszałaś?
Nie jestem głucha.
Teraz to już przegięła. Emila! Jeszcze raz usłyszę te wszystkie głupoty, to koniec kieszonkowym. Słyszałaś?
Nie no pewnie, córka przyszła z problemem, być może błahym dla rodziców, ale zamiast jakoś wesprzeć, spróbować znaleźć jakieś inne rozwiązanie, to dowalmy jej jeszcze karę, na pewno to poprawi sytuację.
Oni nic nie rozumieją i nawet nie chcą mnie zrozumieć. Mama zawsze była ładna, podobała się wszystkim chłopakom. A ja? A ja się nikomu nie podobam. Jestem beznadziejna i brzydka.
Emilia jest zła na rodziców, że nie chcą jej pomóc. Jej matka martwi się o córkę, bo wie, że dziewczyna zawsze miała kompleksy i była nieśmiała.
Emila, naprawdę uważam, że jesteś bardzo ładna. Tylko musisz w siebie uwierzyć.
O, i tak ta rozmowa powinna wyglądać od samego początku, bez niepotrzebnego krzyku i karania.
To czemu nikt mnie jeszcze nie zaprosił na półmetek?
Może ty kogoś zaproś?
Mamo, jestem okropna. Nikt nie będzie chciał ze mną pójść.
Nieprawda.
A widzisz te wory pod oczami?
Emilka, nie ma ludzi idealnych.
Klaudia jest. Mamo, chcę zostać sama.
Przyjdź za chwilę na kolację.
Mhm.
<laughs> Śmieję się, bo przypomniało mi się, że czasami jak rodzic coś zrobił nie tak, no i nie powiedział przepraszam, to nagle w pokoju magicznie pojawiało się na przykład pokrojone jabłuszko, albo na obiad było twoje ulubione danie.
No hej, Emilka.
No hej, gadałaś z rodzicami?
No, gadałam. Weź, oni mi w życiu nie dadzą tyle kasy. Wiesz, co oni mi powiedzieli? Że ja jestem jakaś nienormalna.
No mi to samo. No i co teraz?
No teraz to się chyba tylko możemy pochlastać.
No.
Beznadzieja jakaś.
Masakra.
No, raczej.
Siemka.
Hej.
Siemka.
No hej.
I co, jedziemy z tym botoksem?
Co ty, nasi rodzice się nie zgodzili.
Nie no, masakra, po prostu najgorsi rodzice na świecie. Jak mogli się nie zgodzić?
No jasne, ale żaden lekarz nam tego nie zrobi bez zgody naszych starszych, nie?
No.
Ej, słuchajcie, znalazłam coś przed chwilą. Popatrzcie na to.
No. Witam. Mam do sprzedania botoks w każdej ilości do samodzielnego wstrzykiwania. Sprzedam tanio. No, no.
No.
Ła, ale co to same sobie to mamy wstrzyknąć?
<laughs> Słuchajcie, widziałam, jak lekarz to robił na mojej mamie. To nic trudnego.
Kompletnie niepodejrzana aukcja. Ja myślę, że dziewczyny powinny się to wziąć od razu.
W sumie.
Nie no jasne, ale skąd my na to weźmiemy hajs?
Nie wiem.
Wiecie co? Ja to załatwię.
No.
Trzymajcie kciuki, zadzwonię do was.
Okej.
Dobra, to na razie.
Cześć. Hej.
A w jaki sposób chcesz to załatwić? Nie wiem, nagle na przykład zaczniesz robić jakieś korepetycje innym uczniom? Bo mam nadzieję, że taką formę wybierzesz.
Licealistki Klaudia, Emilia i Natalia umówiły się przed lekcjami w szatni. Wieczorem uzgodniły, że Emilia kupi botoks przez internet, używając karty swojego ojca. Postanowiły, że same wstrzykną sobie preparat w twarz, bez pomocy lekarza i bez zgody rodziców. Dziewczyny są podekscytowane.
I dobra, chowaj, chowajcie to, bo ktoś zobaczy, chowajcie to.
Skąd wziąłeś kasę?
No właśnie.
Wzięłam dać ta kartę kredytową i kupiłam igły w aptece, czajcie?
Żartujesz. Ej, dobra jesteś, wiecie co?
O wow, bardzo zabawne. Ja myślę, że twój tata będzie naprawdę przeszczęśliwy, kiedy odkryje, że to właśnie z jego karty zostało zapłacone za te wszystkie dziwne rzeczy.
Ja w necie znalazłam e, instrukcję, jak to sobie wszystko wstrzykiwać.
Ja mam filmik.
Ja ulotki.
Patrzcie, pa, patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Ty mówisz? Pokaż.
Uwaga.
Wow.
O Jezu.
One takie dziury potem zostają?
Jezu. Już to musi boleć.
Słuchajcie, no dla urody trzeba cierpieć, no.
Strasznie. No dokładnie, no jakoś damy radę, no nie?
No ale aż tak?
O wow. Aż mnie boli, jak na to patrzę.
Damy radę, nie?
No dobra, laski.
Damy radę.
To kiedy to robimy?
Mm, jak najszybciej.
Jak najszybciej, zanim się ojciec skapnie, że mu kasę wzięła.
Mhm.
Kosmetolodzy i kosmetolożki ich nienawidzą. Odkryły bardzo szybki, prosty sposób, jak wygryźć ich z ich własnej roboty. Przecież tutorial na YouTubie wszystko załatwi.
Dziewczyny zaplanowały, że od razu wstrzykną sobie botoks w szkolnej łazience. Znalazły w internecie film instruktażowy i są przekonane, że z łatwością zrobią to same. Nie boją się, że coś się nie uda. Wygląd jest dla nich najważniejszy, więc zrobią wszystko, by być piękne.
Dobra, ja tu muszę przeczytać jeszcze raz. To nie jest takie proste wszystko, jak się wydaje, słuchajcie.
Jezus Maria, czy one naprawdę zamierzają to zrobić w kiblu? I to jeszcze przy tej brudnej, mokrej umywalce? O Boże święty, dobrze, że to jest tylko serial, a nie prawda.
Dawaj to, bo...
Dobra, czytaj, ja ręce mi się trzęsą, ja nie mogę tego.
Słuchaj, musisz to wstrzyknąć pod kątem, nie denerwuj się. To jest naprawdę łatwe.
Ale jak pod kątem? No łatwo, pierwszy raz to robię, kurczę.
Gdzie chcesz to zrobić? W którym miejscu?
Nie wiem, gdzieś tu. Tylko nie... Ja się boję, słuchajcie. <laughs> Nie, jak mi coś wyjdzie.
Co się słuchaj, to jest dla twojej urody.
No weź to wbijaj.
No wbija, jak się pokaleczę, cała mi nie wyjdzie.
Daj spokój.
Coś urody.
Czekaj, patrz, no to jest proste
No i gdzie?
No.
przecież.
Nie, ja się boję.
Nie bój się.
Czego tu się bawią dziewczyny? Oglądałyście ten filmik. Mam nadzieję, że chociaż z dwa razy. Przecież to jest bardzo proste.
Nie, na tobie spróbuję. No proszę cię, proszę cię, łatwiej, łatwiej jest.
Nie, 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 nie,
Dobra, słuchajcie, dajcie spokój.
Nie chcę. Ale że nie.
Zróbmy to na spokojnie w domu. Ja nie chcę spuchnąć jak ropucha w szkole, okej?
No dobra, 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 to jest dobra opcja.
Dziewczyny na razie rezygnują z wstrzyknięcia sobie samodzielnie botoksu, ale umawiają się na wieczór.
W takim razie mam nadzieję, że do wieczora ojciec odkryje, że z jego karty w podejrzany sposób zniknęły pieniądze.
Co robicie? Co to jest? Nie chowaj tego, co to jest?
Nie twoja sprawa, nie interesuj się, dobrze?
A skąd wy to macie?
Emila kupiła w internecie.
Zwariowałyście?
Co, chcesz spróbować?
Nie, dzięki, nie zwariowałam.
Boże, dziewczyny, nie róbcie tego, to niebezpieczne. Ty tam wiesz. Jasne, że wiem. Widziałam ostatnio taką dziewczynę w internecie.
Jasne.
No jasne, wstrzyknęła sobie botoks i teraz wygląda okropnie.
Fascynujące. Przeraziłam się, słuchajcie.
Ja wiem, że to by było w idealnym świecie, ale naprawdę dobrze by było, żeby te dziewczyny poszły to teraz zgłosić do nauczycieli. Oczywiście, że tego nie zrobią, no bo musi być content w odcinku, ale naprawdę byłoby fajnie.
Aha, wiesz co, zrobiłam kanapki, kupiłam sok i owoce.
Chodź, chodź, idziemy, bo się spóźnimy, chodź.
Emilia z klasy drugiej D liceum umówiła się z koleżankami na imprezę, podczas której będą sobie wstrzykiwały botoks. Rodzice dziewczyny wychodzą do kina i nie domyślają się, co planują nastolatki. Emilka jest podekscytowana. Wierzy, że zastrzyki z botoksu uczynią ją szkolną pięknością.
No, szybciej.
Nie jest takie proste.
To tak długo, dawaj.
Dobra.
Rozumiem, że rękawiczek w sumie też nie potrzebują. No jeżeli na tutorialu nie było powiedziane, że trzeba kupić jakieś tam rękawiczki, no to po co? Zresztą przecież one nie dotykają tego płynu.
Dobra, już mogę?
Tak, możesz, no dawaj.
No i? Wow, w końcu widać mi górną wargę. Chcesz jeszcze pod oczy? No i na czoło. Dawaj, dawaj, dawaj.
Tak, słuchajcie, ja ten moment ym, wprowadzenia y, tej substancji uciąłem, ponieważ wiem, że YouTube nie za bardzo takie rzeczy lubi, ale spokojnie, w opisie macie link, jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wyglądało.
Muszą gdzieś być.
Rodzice Emilki wracają do domu, bo zapomnieli biletów do kina. Podekscytowane dziewczyny nie słyszą, że rodzice wrócili i nadal wstrzykują sobie botoks.
Zawsze coś, zawsze coś musi być nie tak.
Dobra, to zrób mi teraz usta, ale ja chcę mieć większe niż Emila, okej?
No. Dobra, dobra, dawaj. Mhm.
No.
Dziewczyny, coś jest nie tak z moją buzią.
O, co się tam dzieje, no?
Boże.
O,
cholera jasna. Słabo mi.
I siadaj, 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 siadaj.
Nie, niemożliwe. Zrobiła się jakaś reakcja alergiczna, bo podały rzeczy niewiadomego pochodzenia? No ale przecież ten sprzedawca mówił, że to jest wszystko super picuś glancuś czyściutkie.
O rany.
Proszę was, zróbcie coś.
Co robimy? Jezu, nie wiem.
Jakie są na pogotowie?
Nie mam pojęcia. Czekaj, za, nie, zaraz, zaraz coś wymyślimy, zaraz coś wymyślimy.
Emila, co ci się stało? Co to jest?
Mamo, pomóż mi.
Co to jest?
Botoks i kwas hialuronowy.
Wstrzyknęłaś to sobie?
Ale wszystko było dobrze, teraz zaczęło tak ten. Ja nie wiem dlaczego.
Czy ty zwariowałaś? Wy też to sobie wstrzykiwałyście?
No jeszcze nie zdążyłyśmy właśnie, no.
<laughs> A szkoda. To znaczy nie, bardzo dobrze, że tego nie zrobiły.
I co, nie możesz znaleźć?
Musimy ją zawieźć do szpitala.
Rany boskie, co, co jej się stało?
Wstrzyknęła sobie botoks i nie wiadomo co jeszcze.
Co takiego?
Ja nie rozumiem, zrobiłam tak jak trzeba było.
Słuchaj, weź te, weź te strzykawki, trzeba to pokazać lekarzom.
Skąd wy to wytrzasnęłyście? Do jasnej cholery!
Z internetu.
Upadłyście na głowę?
Ja myślę, że cała trójka potrzebuje psychologa. I odpowiadając na pytanie, tak, upadły na głowę. I to chyba już jakoś w drugiej minucie odcinka.
Dobrze, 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 siadajcie, siadajcie. Muszę ci zabrać dwie uczennice z lekcji. Natalia i Klaudia, weźcie swoje rzeczy i chodźcie ze mną.
Mam przerąbane.
Co zrobiłyście?
Emilia Pakuła z klasy drugiej D liceum nie przyszła dzisiaj na lekcję. Dziewczyna dostała silnego uczulenia na twarzy po wieczornych eksperymentach z botoksem. Koleżanki Emilii, Klaudia i Natalia boją się, że ich rodzice także dowiedzą się, co zrobiły i będą wściekli.
Naprawdę to jest wasz jedyny stres w tej sytuacji? Nie martwicie się na przykład o to, że nie wiem, wasza koleżanka może stracić wzrok? Zresztą ja nie powinienem być w szoku, one są wszystkie po jednych pieniądzach tam.
Hej, Emilka.
Jak się czujesz? Zrobiło się uczulenie. Emilka, wszystko będzie dobrze, zobaczysz, nie płacz. Będzie dobrze, prawda?
Z czasem te plamy znikną, ale...
To, co zrobiłyście, było naprawdę głupie i nieodpowiedzialne.
Zadzwoni pan po naszych rodziców?
Wasi rodzice już tutaj jadą.
Co?
Powiedzcie mi, dziewczyny, co wy sobie w ogóle myślałyście?
No bo my chcemy być modelkami.
Naprawdę?
No myślę, że zaczęły naprawdę bardzo dobrze.
Dobry plan. Szczytem marzeń mojej córki jest zostać modelką?
Kiedy tylko przyjadą wasi rodzice, spotykamy się całą klasą i porozmawiamy o tym.
Po co z całą klasą?
Właśnie.
Po to, żeby wszystkie wasze koleżanki się dowiedziały, jak się kończą takie eksperymenty. Właśnie po to.
My to załatwimy, proszę pana.
Ale siara.
No.
Bez kitu.
Ale w sumie chciała być popularna i, i chyba teraz będzie. Patrzcie, już nawet okulary przeciwsłoneczne nosi jak wszystkie gwiazdy.
Chciałam coś ze sobą zrobić. Myślałam, że jak wygładzę sobie twarz, to wszystko się zmieni. Że będę się podobać chłopakom. A teraz to wyglądam jak jakiś monstrum i mogę sobie do cyrku iść. Dziękuję za takie upiększenie. Nigdy więcej czegoś takiego nie zrobię.
Jest tanio i szybko? Jest tanio i szybko. Czy wyszło dobrze? No cóż, nie można mieć wszystkiego. No dobrze, moi drodzy, to jest już koniec naszej wspaniałej historii trzech przyjaciółek, które chciały zostać modelkami. Dzisiaj nauczyliśmy się tego, że raczej nie powinniśmy ufać wszystkiemu, co jest napisane w internecie, a przede wszystkim nie powinniśmy korzystać z podejrzanych aukcji. Ode mnie to już wszystko. Pamiętajcie, że standardowo link do pełnego odcinka, jak i do wszystkich moich socjali znajdziecie w opisie, także zachęcam do przeczytania. No i co, to chyba na tyle. Pamiętajcie, że co złego to nie ja. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się i cześć!